Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w studio e-Sochaczew goszczę Sławomira Trojanowskiego. Witaj, Sławku.
Cześć, witam.
A sponsorem naszej rozmowy są hurtownie elektryczne Bargo. Kontakt przez aplikację na e-Sochaczew. Muszę Państwu przyznać, że Sławka ciężko było namówić do wywiadu, no ale przypiąłem się, chodziłem, namawiałem, namawiałem, no i w końcu zdecydował się na tą rozmowę.
No dlatego, że znamy się już kupę lat. <laughs> Dlatego kończę niedługo 60 lat, także 2 lutego.
O,
Także wywalę z siebie to, co mam.
co masz powiedzieć? I
No dobrze, nie znam twoich pytań nawet.
<laughs> trochę tajemnic będzie.
Nie umawialiśmy się na pytania.
Jak zwykle. Ja się nigdy nie umawiam.
Nie umawiałeś się.
<laughs> Nie.
No dobra, no to wal.
Słuchaj, zaczniemy od piłki nożnej, ponieważ od tej strony troszkę ludzie ciebie znają, tylko mówię troszkę, bo prawdopodobnie twoje wspomnienia dzisiejsze kilka osób mogą bardzo mocno zaskoczyć. Do Orkana trafiłeś jako kilkunastoletni chłopak, jako piętnastolatek i praktycznie po jednym czy dwóch treningach zostajesz zawodnikiem drużyny seniorów.
Piętnastolatek.
Jak to się stało? Jak to było możliwe?
No słuchaj, no. Jako młody chłopak ganiałem na podwórku w Młodzieszynie, bo ja z Młodzieszyna, a właściwie to z Brochowa pochodzę. Mając 6 lat, rodzice pobudowali w Młodzieszynie sobie chałupkę. I ja w wieku 6 lat już poszedłem do pierwszej klasy, czyli rok wcześniej, bo wówczas było ośmioletnia klasa, ośmioletnia szkoła podstawowa. Ja byłem zawsze byłem wszędzie ten najmłodszy. Poszedłem w wieku 14 lat skończyłem tą podstawówkę. Właściwie trafiłem z podwórka do Orkanu, a można powiedzieć, że trafiłem z boiska szkolnego, jak już chodziłem do 80, do średniej szkoły. Tam trenerem był świętej pamięci Andrzej Mrożewski, który Mary, tak.
Mary, słynny Mary.
No i on trenerem Orkanu, seniorów był wówczas.
I nauczycielem WF-u w 80.
I nauczycielem WF-u w 80 akurat ja miałem okazję z nim tam. No i tam kopaliśmy tą piłkę, ja z podwórka chłopak, no. No i pyk, no przyjdź na trening, przyjdź na trening. No dobra, no do Orkanu. No i przyszedłem na trening, a chyba pan Misiak prowadził wtedy juniorów.
Juniorów. Tak mogło być, że Andrzej Misiak prowadził.
Andrzej Misiak, tak. Andrzej Misiak, no i tam, no to pograłem tam, ale Ja nie <laughs> lubiłem nigdy, ja lubiłem podwórkową grę tam, ale no podobałem się, no dobra.
Okazuje się, że jesteś talent.
Tak mówili. W wieku tam 15-16 lat, nie? I w końcu się okazało, że nastąpiła zmiana jakoś tam trenerów. Tadziu Mechliński przejął seniorów, a wówczas to była liga okręgowa. To jest czwarty poziom wówczas był, tak jak na dzień dzisiejszy. Tadziu Mechliński i to było 6 drużyn tam w tej lidze okręgowej. Ja przyjechałem z tego Młodzieszyna tam na mecz juniorów. A Mery mówi, czyli Andrzej Mrożewski, zabiera mnie na mecz seniorów z Żyrardowianką. Ja miałem łeb, byłem no 17, 15 lat, no czy 16 tam wówczas, no. Żyrardowianką. Tam było, wówczas występowało 6 drużyn, tam Orkan tam był gdzieś czwarty tam w tabeli, czy trzeci, to był ostatni mecz w rundzie. No i ja pykłem bramkę tam <laughs> na tej Żyrardowiance. <laughs> Pykłem, strzeliłem tą bramkę. I Andrzej Mrożewski mówi, bo później to ja przyszedłem z nim na ty, jak już tam dorośliśmy, znaczy ja dorosłem. <laughs> No i on mówi, ty chłopie, ty kurczę, ty nie wiesz, jaką bramkę strzeliłeś. To nikt takiej bramki tutaj nie widział jeszcze tam. No, w Sochaczewie nawet nie widział, no w Sochaczewie jeszcze nie zagrałem wtedy nawet, tylko
<laughs> Czyli debiut był w Żyrardowie.
w Żyrardowie debiut był, w seniorach, bo w juniorach tam jakiś mecz rozegrałem tam nie pamiętam. No i tak zostałem w tych seniorach, a później nastąpiła zmiana tych trenerów. Został Tadziu Mechliński, którego pozdrawiam, to dzisiaj jesteśmy na ty. No i była kłótnia o mnie, bo Mery prowadził juniorów,
A Tadek prowadził...
a była taka zasada, że jakiś junior musiał grać w seniorach. No i była kłótnia. No i ja ciągle tam w tych seniorach grałem jako młody chłopak, no i pamiętam taką sytuację, a jeszcze wtedy chodziłem do szkoły, do osiemdziesiątki. I pamiętam, no, przyjechał Stoczniowiec Płock, czy Stal Płock. Stal Płock chyba, no, wygraliśmy z nimi 3-1, tutaj kupa ludzi było, no wówczas chodziło. No. Ja młody chłopaczek, nikt mnie nie znał. Ja chodziłem chyba do drugiej klasy tam <laughs> średniej szkoły, strzeliłem wtedy 2 bramki. I przychodzę do szkoły, bo to w niedzielę mecz był, przychodzę w poniedziałek do szkoły, a rzadko chodziłem do szkoły.
Do szkoły rzadko chodziłem.
Bo też cię tam do czegoś zmuszali, tak? <laughs>
Nie lubiłem nad sobą mieć jakiegoś pręgierza. No i widzę afisz, który wisiał wcześniej, bo wtedy to wisiały afisze tam, że Orkan gra i tak dalej, i tak dalej. Z taką i taką drużyną. I przychodzę do szkoły, wchodzę tam na 8 rano, na korytarzu wisi ten afisz, wisiał jeszcze przed meczem, a później już w piątek czy tam w czwartek już wisiał. Mecz był w niedzielę. A w poniedziałek przychodzę do szkoły i patrzę na ten sam afisz. Trojanowski 2. No i duma mnie to wzięła taka, gdzie chłopak tam 16-letni strzelił tam dwie bramki, gdzie ludzi było pełno.
Nie, no to...
Tylko że ja od razu powiem, że mnie nie rajcowało ani treningi. <laughs> Ja lubiłem podwórkową grę, cieszyłem się tym. Zmuszanie mnie do treningów było no dla mnie męką, no po prostu męką. Cieszyłem się, oczywiście, no cieszyłem się jak zagrałem, publika. No i to był mecz mnie, a treningi to mnie męczyły i dlatego unikałem tych treningów, rzadko trenowałem.
No niemniej jednak w twoim wypadku widzę, metoda meczowa zdawała egzamin, że po prostu mecz był jednocześnie treningiem.
No nie wiem, nie bardzo, tylko zachłysnąłem się może tym, że tam w tym czasie ludzie uwielbiali jakiś gnojek tam gra dobrze z chłopakami, z facetami, którzy mają po 30 lat, bo Tadziu Mechliński stworzył taką drużynę, że on zmieszał młodzież ze starszymi, z dojrzałymi zawodnikami, no i to dobrze mu wyszło, no i właśnie, no, tylko że no ja byłem ciężki, leń, no po prostu leń.
Z dojrzałymi zawodnikami. Ale słuchaj, no mimo wszystko, mimo tego twojego lenistwa, trafiasz do Legii Warszawa. I to tej takiej legendarnej, Deyna, Gadocha.
A moja mama, którą pozdrawiam, na pewno nie obejrzy, no bo no, internetu nie obejrzy, pracowała w urzędzie tu miasta Sochaczewa i była w komisji wojskowej. Od poboru ludzi do wojska. I w tej komisji wojskowej był jakiś człowiek, który był w zarządzie Legii. Wówczas to były inne czasy, to był pułkownik jakiś i tak dalej. I oni się bardzo dobrze znali.
A moja mama mu powiedziała, a mój syn, jak się dowiedziała, że on tam jest za jakimś zarządzie, a mój syn gra w piłkę, a już wówczas byłem powoływany do reprezentacji województwa skierniewickiego, to niech przyjedzie chłopak. No i proszę ciebie, pojechałem tam. No tam to już nie było problemu tak jak do Łodzi z przesiadkami, bo tu z Sochaczewa się z peronu wsiadało na Powiśle, a tam z Powiśla to rzut beretem, dworzec Powiśle, prawda?
No, to już spacerek. To już spacerek.
Spacerek albo 3 przystanki, 162 autobus. No. No i jest się na Łazienkowskiej na stadionie. Ja tam pojechałem. Oczywiście przedstawili mnie, że tutaj nowy, a skąd jesteś? No z Sochaczewa, Orkan Sochaczew, Liga Okręgowa, czy wtedy to był czwarty poziom
Gry.
rozgrywkowy. No dobra, no to trenujemy. A wówczas drugą drużynę prowadził Ordon. Nie mylić z Lechem Ordonem, bo to aktor świętej pamięci.
Aktorem, tak.
I ten Ordon też jest świętej pamięci. Ignacy chyba Ordon. On z Zawiszy Bydgoszcz przyszedł trenować drugą drużynę, a zresztą prowadził i pierwszą. No i tak jeździłem, jeździłem, tam fajnie było, podobałem się. No i pan Ordon, ten trener mówi, no nadajesz się, pograłbyś. A on już tam Górski odchodził, Kazimierz Górski, Sława, trener, odchodził z pierwszej drużyny i on miał na jakiś czas przejąć w zastępstwie tą drużynę. Ty wiesz, że ja bym był, gdybym się nie wycofał. Bo wiesz, co mi powiedział? Ja miałem wtedy 18, ja już szkołę skończyłem, jako 18-latek. No i tak szukałem tam jakiejś tam. I powiedział, no to jak na ochotnika byś poszedł do wojska, no to by było fajnie. A gdzie, jak ja pacyfista? <laughs> Nie. A z drugiej strony to ja już mając 18 lat, miałem w drugiej strony głowy co innego, tą muzykę, wiesz, muzykę i tak, pisanie.
Muzyka, bohema, artystyczne życie, tak?
No i leń do piłki, jeszcze raz powtarzam, leń do piłki, ale skoro tam mnie zauważyli, no to chyba bym się nadawał.
Czasy skończyły się z piłką nożną i ta artystyczna dusza w tobie rozkwitła.
Tak, w wieku. No, nie, cały czas kwitła.
Ale wtedy tak już mogłaś się uwolnić, że już nie musiałeś latać z tą numerem na plecach, już ta piłka nożna została odstawiona.
Nie.
I wtedy no bohema sochaczewska chyba prężnie działała. Może i tak przez chwilę powspominamy tamte czasy, czy nie tak bardzo?
Nie, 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 zaraz, zaraz. Zaraz, zaraz. Ja to w międzyczasie, jak byłem w Legii, zapoznałem dużo znajomych artystów.
Prawie jak warszawiak byłem.
<laughs> Prawie jak blues, tak? <laughs> Jak Kazik śpiewa.
Tak, tak. Kupa ludzi, tam poznałem tych artystów. No i tak na kartce się pisało w kawiarniach. Pamiętam tak jak kawiarnia Areczka, kolegi tam za kanałkiem. Tam się wszyscy schodzili, sportowcy znani i tego. No i serwetkę i teksty, jakieś tam dwa zdania, dwa, trzy wersy. Ty, to mi się podoba, ja nie wiem, kto to jest. Kurczę, to muzyk, kurczę, jakiś jest.
A jaki? Pamiętasz?
Nie będę mówił. To zostało sprzedane i zapłacił mi i nie mogę to, wiesz.
Czy zostaje tajemnicą? Aha.
Zresztą kupę utworów sprzedałem. I nie mogę tego mówić.
I gdzieś sobie tam możesz posłuchać w radio, na płytach.
No, każdy chyba słucha tam niektórzy. Poza kadrem powiem.
To kogo z muzyków wtedy poznać? To już to nie wnikając w teksty i ten...
Wówczas to Pawła Kukiza, tylko że on z Wrocławia, ale często przybywał.
No to powiem tobie, że z Pawłem Kukizem chodziłem na lektorat z angielskiego, <laughs> jak na uniwerku byłem.
Tak. Ale z tych warszawskich tam na Pradze troszeczkę mieszkałem. Legia tam mnie wysłała do takiego mieszkania. Tam był, z Pragi pochodzi ten z Wilków, jak on tam. Ale bo mi wyleciało z Gawliński Robert, no.
Ten Gawliński?
No, jedna z piosenek tam była taka.
<laughs>
No i w kawiarni się.
Została napisana. A w Sochaczewie co się wtedy działo? Jeśli chodzi o sprawy muzyczne, no bo potem już skończyłeś ten...
A ja nie wiem, co się działo. Nie wiem.
No znam...
Tu nie było jakichś... Ja to, no.
Bo to już było po tym takim...
Słuchaj, jak ja byłem, pracowałem wówczas w energomontażu, wyjechałem na kontrakt też. W Iranie byłem 2 lata. Tam też sobie tworzyłem, tylko tam zakaz gitary był. <laughs> To tylko sobie tworzyłem. Sobie przywiozłem tutaj kupę tekstów do Polski. A co tu w Sochaczewie było? Bohema, no co, no Władek Komendarek, kontakt tylko z Władkiem Komendarkiem. Już Jurek Czubacki tam, pamiętasz, no Demony.
Demony. No grali u mnie na studniówce w stanie wojennym.
Demony. Demony, no to przecież oni już ich nie istnieli.
Z chłopa Irysa, no, z Irysem miałem kontakt, on tam też trochę z demonami, tam trochę tam coś.
Trochę grał.
No. Ale to rzadki kontakt taki. Ja chodziłem swoimi ścieżkami, ja pracowałem w tym energomontażu, dobrze mi było. Cieszyłem się, że spokój mam z piłką. <laughs> Nikt mnie nie... Przychodziłem sobie nawet w pracy coś tam pisałem. Nie każdy o tym wie, pisałem sobie. Do dzisiaj zapisuję sobie na świstkach jakieś dwa wersy ze zdarzenia jakiegoś po mieście, jak spotkam jakieś zdarzenie, czy zasłyszę kogoś. No, trudno zasłyszeć, jak ktoś głośno tam rozmawia, tam, to sobie zapiszę jakiś ciekawy temat, a później to sobie rozwijam i dopasuję jakieś tam.
No tutaj z tych twoich rymowanek, tych poezji, Krzysiek Mundin Lewandowski ci fajny prezent zrobił.
No zrobił dwa razy. To najpierw wyszła seteczka,
Potem siarteczka.
a później 500 plus.
A 500 plus.
Ale to nie nawiązując do 500 plus, tylko że było ponad 500 tekstów.
To ponad 500 tekstów. No i niespodzianka chyba fajna była.
No bardzo fajne to mi zrobił. Twoje zdjęcie było tam, jest umieszczone.
Wiem, też zauważyłem, jest miło, że je wybrałeś.
No, dzięki Krzysiu, już mu nieraz dziękowałem, dzięki Krzysiu.
To teraz co, powyżej 1000 idziesz?
No, już mam koło 700, ale to co, bo ty nie wiem, czy czytasz tam na Facebooku.
Czasami mi w oko coś wpadnie.
No ja zaprzestałem trochę teraz, ale jakoś, ale mam kupę w szufladzie.
Aha.
No i muszę coś postukać w klawisze.
Czyli jak dojdziesz
Tylko wiesz co, jak ja piszę i mam te dwa wersy, przeglądam tam nieraz mi zginie tam kartka, o, jakaś karteczka jest. I sobie przypominam, gdzie to było, gdzie to... A, to było w Ciechocinku, a w Ciechocinku też na scenie występowałem.
z Don Wasylem?
Nie, sam.
Gdzie? O.
Sam solówkę tam. I czytam dwa wersy. Przypominam sobie, gdzie to było. A, to było w Toruniu zapisane. No tak, wiem. Nie? No i później sobie rozpisuję to i jakiś tam wierszyk. No i puszczam to w Facebook, bo te poważniejsze to nie puszczam.
To tak leżą sobie, leżą i czekają na ten 1000 plus, tak?
Tak, tak.
<laughs> To kiedy ten 1000 będzie?
A w tym roku chyba dojdę do 1000.
W tym roku. To Sławku,
To nie jest problem. Ja nieraz potrafiłem puścić na Facebook po 3 dziennie. No.
no to faktycznie w ciągu roku 1000 jesteś w stanie wyprodukować.
Jest.
<laughs> Wszystko zależy, jak ci na ulicy
To mi łatwiej przychodziło niż gra w piłkę.
<laughs> i przychodzi.
Przychodzi. Przychodzi, bo ta gra w piłkę to tak jak powiedziałem, Lubiałem to grać, ale podwórkową grę.
Podwórkowo, taką niezobowiązującą.
Niezobowiązującą. Nic na siłę, jak mnie ktoś zmuszał, to mnie zaraz... I dlatego ani nie zostałem muzykiem, ani piłkarzem. Bo i ta muzyka też tam...
Ale słuchaj, najważniejsze, że czuję się szczęśliwy w tym wszystkim, co robisz.
To, co przeżyłem w życiu, nie żałuję.
No widzisz, czyli nie ma. To teraz tak, Sławku, czekamy na ten 1000+. Dziękuję za rozmowę, że udało mi się ciebie tutaj ściągnąć.
No ja dziękuję również. No, <laughs> no udało ci się, no.
<laughs>
Jeżeli drugą część, no to coś, bo to nie wszystko powiedziałem, bo powiedziałem to wszystko w skrócie.
To ja teraz już tak troszeczkę...
Ale nie wszystko też nadaje się do publikacji, myślę.
Słuchaj, to troszeczkę już tutaj poznałem twoich tych sekretów. To chwileczkę odczekamy i znowu zacznę cię tutaj ściągać, zobaczymy, jak mi się długo zejdzie.
Jak skończę 60 lat.
To już niedługo, <laughs> 2 lutego.
2 lutego.
To wszystkiego najlepszego z okazji niedługich urodzin.
Dzięki. Dzięki za zaproszenie.
A ja przypomnę, że sponsorem tego wywiadu były hurtownie elektryczne Bargo. Kontakt przez aplikację na e-Sochaczew. Dziękuję Państwu.